Dzień dobry, witam Was na lekcji biologii. Dzisiaj kontynuujemy i będziemy rozmawiali na temat łodygi. Ostatnio mówiliśmy sobie na temat budowy i funkcji korzenia. Dowiedzieliście się, że korzenie przyjęły różne formy modyfikacji. Mogły być to spełniać różne role oprócz takich podstawowych, które należą do korzeni. Dzisiaj dowiecie się, jakie funkcje mogą spełniać też łodygi. Otóż, kochani moi, cóż to takiego jest łodyga? Łodyga jest elementem pędu, czyli nadziemnego organu rośliny naczyniowej. Ona przede wszystkim łączy korzenie z liśćmi, kwiatami i owocami. W łodygach odbywa się transport wody i soli mineralnych pobieranych przez korzenie oraz związków organicznych, które wyprodukowane są w liściach podczas procesu fotosyntezy. Substancje te docierają do wszystkich części rośliny za pośrednictwem tkanek przewodzących, które znajdują się właśnie w łodydze i w jej rozgałęzieniach. Ona też utrzymuje w odpowiednim położeniu liście, kwiaty i owoce. Liście na łodygach rozmieszczone są w taki sposób, by pochłaniać jak najwięcej światła, a kwiaty i owoce powstają często na szczytach łodyg. Dzięki temu pyłek i dojrzałe nasiona roślin zapylanych i rozsiewanych przez wiatr mogą być przenoszone na większe odległości, niż gdyby były wytwarzane tuż blisko ziemi. U wielu roślin okrytonasiennych łodyga służy do rozmnażania bezpłciowego, tak zwanego wegetatywnego. Oznacza to, że w odpowiednich warunkach wystarczy fragment łodygi włożonej w odpowiednią glebę, podlewanej i ona może wytworzyć korzenie i przekształcić się w niezależną roślinę. Łodygi pełnią również funkcję organów spichrzowych. Rośliny różnych gatunków gromadzą w nich substancje odżywcze lub wodę, umożliwiając przetrwanie w trudnych warunkach. Więc jak widzicie, łodyga w roślinie spełnia bardzo ważną funkcję. Może ona też przybierać bardzo różne formy, za chwileczkę Wam to pokażę. Od potężnych pni drzew, poprzez cieniutkie łodygi pnączy, aż po podziemne bulwy. Oczywiście wynika to wszystko ze zróżnicowanych warunków, w jakich żyją rośliny oraz długości ich życia. Ale niezależnie od kształtu i funkcji łodygi, odnajdziemy w niej pewne elementy, które są dla wszystkich łodyg charakterystyczne. Są to węzły, międzywęźla i pąki. Za chwileczkę pokażę Wam prezentację, na której będzie pięknie widać na rysunku, gdzie te poszczególne elementy się znajdują. Proszę poczekać, przełączę tylko, udostępnię sobie tutaj ekran.
O, proszę zobaczyć. No i tu mamy właśnie całą roślinę i zaznaczony mamy pęd, czyli tą łodygę. Pęd, zwykle nadziemna część rośliny, składa się właśnie z łodygi, z liści, a u niektórych roślin także z kwiatów i owoców. Łodyga to jest ta część rośliny. Ona jest takim rusztowaniem dla całej rośliny. Jak widzicie tutaj w przypadku krzewu papryki utrzymuje kwiaty, utrzymuje owoce, liście, czyli pełni bardzo ważną funkcję. Pełni też tą podstawową oczywiście funkcję przewodzącą. I teraz zobaczcie, możemy mieć pęd nadziemny, ale również możemy mieć pęd podziemny. Tutaj w krzewie papryki jest to pęd nadziemny. Natomiast u tej roślinki, to jest żonkil, mamy pęd podziemny. To jest charakterystyczna łodyga zielna. Łodyga zielna występuje u roślin, które mają krótko, krótko żyją. Okres wegetatywny trwa ich kilka miesięcy. Nie są to rośliny długowieczne, więc łodygi, proszę zobaczyć, mają również tutaj zaznaczone te charakterystyczne trzy cechy. To jest pąk wierzchołkowy, tu mamy międzywęźle, a tutaj między tymi liśćmi jest węzeł. Jakie możemy mieć rodzaje łodyg? Może to być łodyga zielna, to co już mówiłam, u roślin, które żyją krótko. Może to być kilka miesięcy. Na zimę te rośliny obumierają i tutaj mamy łodygę zielną u mniszka lekarskiego albo u roślin wieloletnich. Tu akurat jest łodyga zdrewniała dębu. Łodyga płożąca u dyni. Może być łodyga wzniesiona u słonecznika. Może być, przybierać też różnego rodzaju modyfikacje. Tutaj mamy pokazaną bulwę ziemniaka, a tutaj bulwy manioku. Jakie jeszcze inne modyfikacje? Może być kłączem. Imbir, który dodajemy teraz, tak stał się popularny, na przykład do herbaty, do jakichś zdrowych syropów, to jest właśnie kłącze. Może być też kłącze w paproci. To akurat tutaj mamy narecznicę samczą. Może być też łodyga czepna u winorośli. I rozłogowa, czyli tak zwane rozłogi u truskawek, dzięki czemu ta łodyga tworzy kolejną roślinkę. Jak widzicie, modyfikacje łodyg mogą być bardzo różne. No ale przyjrzyjmy się jeszcze raz budowie.
Przepraszam Was bardzo, kochani, zatrzymam na chwilę, bo nie wiem, czy Wy słyszycie głos. Jeszcze raz udostępnię pulpit. Przepraszam, momencik. O, teraz już będziecie słyszeli dźwięk tego filmiku. Jeszcze raz go proszę.
Transport w łodydze odbywa się przez wiązki przewodzące. Można w nich wyróżnić dwie części. Jedną do przewodzenia wody, tu zaznaczonej jako strzałki niebieskie, i drugą do przewodzenia rozpuszczalnych substancji pokarmowych, widoczne jako czerwone strzałki. Zadaniem wiązek przewodzących jest również wzmacnianie łodygi. Tak wygląda łodyga rośliny w przekroju poprzecznym w dużym powiększeniu. Widoczna niebieska wiązka przewodząca to rurki sitowe, łyko, które przewodzą wodę wraz z rozpuszczoną w niej glukozą na całej długości rośliny, zarówno w górę, jak i w dół. Wiązka zaznaczona na czerwono to naczynia. Drewno. Jego zadaniem jest przewodzenie wody i soli mineralnych z korzenia ku górze rośliny. Miazga to pojedyncza warstwa komórek, z których tworzą się następne komórki łyka i drewna.
Czyli widzieliście, jakie funkcje przede wszystkim łodyga może spełniać. No, powtórzmy sobie jeszcze raz. Do podstawowych funkcji rośliny należy utrzymywanie liści, kwiatów i owoców, czyli jest takim rusztowaniem dla rośliny, przewodzenie wody z solami mineralnymi od korzenia w górę rośliny i przewodzenie soli, substancji pokarmowych z liści, które powstały w wyniku fotosyntezy, do pozostałych organów rośliny. Pokażę Wam jeszcze, z jakich części, tutaj widać pięknie na przykładzie pokrzywy, z jakich części składa się właśnie łodyga. I proszę zobaczyć, tu mamy pąk wierzchołkowy. On odpowiada za wzrost rośliny na długość. Pamiętacie, w korzeniu to był stożek wzrostu okryty czapeczką. Z kolei w łodydze mamy pąk wierzchołkowy. Również w tym pąku wierzchołkowym występuje stożek wzrostu. Kolejnym elementem łodygi są tak zwane międzywęźla. To bezlistne odcinki łodygi, które znajdują się pomiędzy węzłami. I trzecia część łodygi to węzły, czyli takie zgrubiałe miejsca łodygi, z których wyrastają liście.
Zobaczcie teraz, jakie tkanki budują łodygę.
Łącznikiem między korzeniami a liśćmi jest łodyga, okryta jest skórką epidermą. Pod skórką znajduje się kora pierwotna. Komórki miękiszu budującego korę pierwotną łodygi mogą zawierać chloroplasty. Wówczas zachodzi tam fotosynteza. W korze pierwotnej znajdują się też tkanki wzmacniające. Walec osiowy łodygi zajmuje większość wnętrza łodygi. Inaczej niż w korzeniu, nie ma tu wyraźnej granicy pomiędzy korą pierwotną i walcem osiowym. Walec osiowy wypełniony jest tkanką miękiszową, w której znajdują się wiązki przewodzące, a każda z nich zbudowana jest z łyka, część sitowa, i z drewna, część naczyniowa.
Zobaczmy to jeszcze raz na rysunku. Proszę zobaczyć. Tu mamy taki przekrój poprzeczny przez łodygę. No i zobaczmy od środka. Mamy tkankę twórczą, mamy łyko, tkankę wzmacniającą, tkankę miękiszową, to jest ta tkanka, która większą część wnętrza łodygi wypełnia. Mamy skórkę pędu i aparaty szparkowe, które rozmieszczone są w całej łodydze. Przejdźmy teraz na następną stronę i proszę zobaczyć, łodygi, to co powiedziałam Wam już wcześniej, zmodyfikowały się w zależności od potrzeb rośliny, od warunków życia i pełnią też różne inne funkcje. No tu mamy bulwę na przykładzie ziemniaka, a tu mamy kłącze właśnie na przykładzie imbiru, o którym wcześniej Wam już mówiłam. Jeszcze raz pokażę łodygi czepne, no i łodygi tworzące rozłogi. Pokażę Wam jeszcze teraz, kochani, takie ciekawe łodygi. Proszę zobaczyć, tu na przykład mamy drzewo butelkowe. Chyba nikogo nie dziwi ta nazwa, ponieważ faktycznie ono ma kształt butelki. To drzewo żyje na terenach, gdzie jest bardzo są małe ilości wody, duże okresy suszy, więc wytworzyło sobie taką łodygę, która też jednocześnie spełnia rolę magazynującą. Ono magazynuje duże ilości wody i soli mineralnych potrzebnych roślinie do życia. Pokażę Wam jeszcze, kochani, taką ciekawą łodygę. Tutaj mamy bambus. Proszę zobaczyć, charakterystyczne w bambusie są międzywęźla. Zresztą muszę Wam tu powiedzieć, że bambus ma bardzo wytrzymałe łodygi. W niektórych krajach, szczególnie specjalizują się w tym Indianie, na wysokich naprawdę budowlach robione są właśnie z bambusów rusztowania. No, u nas widzimy, rusztowania są zrobione z metalu, a Indianie potrafią, specjalizują się właśnie w robieniu rusztowań bambusowych. One są bardzo wytrzymałe.
Pokażę Wam jeszcze. O, tutaj mamy takie zdjęcie spod mikroskopu, ale niestety coś, przepraszam Was bardzo, nie chce mi tu działać. Powiększyło się i nie chce się już teraz zmniejszyć, ale proszę bardzo, to jest przekrój poprzeczny przez łodygę. Oczywiście to jest sztucznie zabarwione po to, żeby uwidocznić wszystkie elementy łodygi, czyli to jest to samo, co widzieliśmy przed chwileczką na rysunku w podręczniku, tylko już zrobiony preparat z rośliny. No i proszę, rodzaje łodyg, to o czym już mówiliśmy, czyli te łodygi płożące, czepne. O, i tu jeszcze jedno chciałam Wam pokazać. Proszę zobaczyć. Mamy tu pięknego sukulenta, to jest kaktus. Jak wiecie, kaktusy nazywamy sukulentami, ponieważ sukulują w sobie duże ilości wody i soli mineralnych. I właśnie łodyga tu pełni taką funkcję. Nie wiem, czy wiecie, ale ta największa część rośliny w każdym kaktusie to jest łodyga, a te kolce, te ciernie to są jego liście. I tu łodyga właśnie przybrała taki bardzo ciekawy kształt. Kochani moi, również polecę Wam linka, żebyście sobie prześledzili stronę, a w załącznikach na dzienniku napiszę Wam, co sami zrealizujecie sobie do tych tematów. Nie będę Wam dużo zadawała, bo zbliżają się święta, więc wszyscy musimy trochę odpocząć. Wy jesteście zmęczeni, my jesteśmy zmęczeni, to nauczanie jest dla nas czymś nowym, więc ja przede wszystkim życzę Wam zdrowych, wesołych, rodzinnych świąt, żebyśmy mogli jak najszybciej spotkać się w realu, a nie tak wirtualnie.